żaba. Kurwa mać. Przecież to... Przecież to miało z 70 lat. Nie, jakby on mi pokazał, to ja bym zawału dostał, przysięgam. A wy tu siedzicie po to, żeby zobaczyć parówkę.
Tak. Tak.
<laughs> Bum! Bum! Ja pierdolę! On kurwa dalej, on nie wierzył, co się wydarzyło! On dalej, on nie wierzył, co się stało właśnie! On i tak, nie, on dalej siedział i się na nią patrzył. Tak, tak, tak. Ja se to dodam na donate, jak ktoś mi będzie 2 złote wysyłał, to będzie tak, tak.
What the hell? <laughs> Está bien si vos decís, perro.
On był z Argentyny, chciałem go zwyzywać, że to my mundial wygramy.
Dobry. Wow, good banana. Good banana. You pokaż sexy. Ładne. You ładne sexy. Hello. Moment. You pokaż sexy. Video.